Co się stało, moje skarby? <laughs> Tamten misiek, on znikał i się pojawiał. <laughs> A potem się sam przewrócił. <laughs> Jak to? Tak, zobacz sama. <laughs> Na pewno się przewrócił, bo zobacz, mamy trochę krzywą podłogę. <laughs> Ale on znikał i się pojawiał. No naprawdę. Wiesz co, pobawcie się klockami, a ja wezmę tego misia może. Dobra, ale nie pokazuj nam go, ja się go boję. Ja jeszcze bardziej. Jestem od ciebie mniejsza. Ja mam tyle samo co ty lat, ale jestem po prostu większa. Ach, już go zabiorę. Ale daj mi kokardę. Dobrze, dobrze, masz, załóż sobie ją. Jaj. Fajną masz kokardkę. Podaruję ci ją. Serio? Tak, masz. Dzięki. Ona jest chyba na mnie za duża. <laughs> No dobrze, to ja ją wezmę, żeby się nie zmarnowała. Spaczka. Masz. Dzięki. A, sarki. Nic się nie stało. Aj. Dobra, przymierzę ją. Ślicznie? Przepięknie! Uuu, zu, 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 zu. Dobra, pobawmy się tymi klockami. Dobra. O nie! Zapomniałam powiedzieć wujkowi i tacie. Ciaciu. To znaczy, nie wuj... Dobra, nie ważne. Ciaciu. O, tak? Za, i za jakieś już piętnaście minut musi być na basenie. Dobrze, dobrze, ono tak. Powiedz tacie o tym samym. Dobrze. Mama! Tak? Aj, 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 aj. Dobra. Znaczy, o kurde, mama. Tak? Już muszę iść. Dobrze, powiedziałaś cioci i tacie? Tak, tak. Będę za piętnaście minut. Okej, no to ja już też akurat pójdę, wszystko już posprzątałam. Dobrze, chodźmy. Proszę.
Oj, przepraszam. Dobrze, to ja pojedę samochodem, a ty idź z koleżanką na spacer po parku, tak? Tak, no to pa, mamo. Pa. Ojejku. Ding dong, ding dong. Pa, córciu, pa. Ding dong, ding dong. Już otwieram. O, dzień dobry. Eee, przepraszam bardzo. A dzień dobry. Dzień dobry. Zapewne... <clears throat> Przepraszam. Zapewne przyszłaś po kwiatuszkę. Tak, tak. Mamy iść razem do parku. Dobrze, już się wołam. Kwiatuszka! Tak? Jessica po ciebie przyszła. Tak, już schodzę. O, cześć. Cześć. <laughs> Dobrze, to ja już pójdę. Do widzenia pani. Do widzenia. Mała, nie rozwalaj mi kaszanki. <laughs> No, jak widzisz, moja jest uparciuch z kaszanki. <laughs> Dobra, co, idziemy? Tak. A, i jeszcze jedno. Jak tam y, z nią? Ona nie idzie. Ja się trochę wstydzi, ale pójdź z nami do kina. To super. No. To chodź. Adam. Tak, tak, tak. Już idziemy, chodź. Gdzie jest samochód? A, zapomniałam. <clears throat> Kasia ją zabrała. A, dobra, to chodź piechotą.
O, cześć ciocia. Dzień dobry. Dzień dobry i cześć. My już musimy pędzić. Pa. Pa, pa. Hej, no co tam małe? Cześć! A kim jesteś? Chyba nie obcim. <laughs> Nie bójcie się mnie. Mama zadzwoniła swoją komórką, żebym przyszła do was i żebym wami się opiekowała. A co to opiekowała? To znaczy, że jak czyjaś mamusia dzwoni do mnie, ja przyjeżdżam, a gdy ona przyjedzie, ona daje mi pieniążki, ja tak zarabiam pieniądze i wychodzę. A co to zarabianie? To takie coś, że no wiesz, no, no, e, może pani wytłumaczyć, bo ja nie wiem. Ha, oczywiście. Na przykład, że ktoś zarabia pieniądze w sklepie. Na przykład twoja mamusia idzie na zakupy, bierze różne produkty i kupuje je. A pani kasjerka bierze pieniążki twojej mamy. A, no tak. No widzisz. Hihi. Dobrze, to wy się bawcie, a ja sobie poczytam książkę, dobrze? Dobrze. Dobrze. O, dziewczynki, a co to za taki ładny misio? Jaki? Co się dziewczynki stało? Ojeju. <laughs> My się go boimy, bo on drażnikał i przywleciał. No i tak się na nas patrzył i mrugał. A, e, to ja lepiej go nie wyciągam. Dobrze, już go chowam. Wszystko dobrze. Może zrobić wam jakiegoś po batoniku dam wam i po kaszce, tak? Tak, hihi. To wy się jeszcze, to wy się trochę, trochę pobawcie, potem pójdźcie umyć rączki i już do stołu zapraszam. Dobrze. Ach. Dobra, lepiej najpierw wszystkim mówić o tym, no nie. Ale dobra, chodźmy się pobawić, a potem umyjmy ręce. Dobra, chodź. Paciaj.
<laughs> Uciekamy! Kokardka. Łahahaha.